Ciężko powiedzieć coś po meczu, który uważam, że w naszym wykonaniu nie był zły. Naprawdę cały czas mieliśmy przewagę nad przeciwnikiem. Myślę, że tak jakby spojrzeć procentowo, to posiadanie piłki osiemdziesiąt do dwudziestu, no ale niestety liczy się to, co wpadło do bramki. Mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy. Myślę, że za szybko stracona bramka po przerwie. Wiadomo, chcieliśmy ten mecz wygrać, niestety no, nie udało się, przegraliśmy dwa jeden, ale mówię, no i nie wyciągam jakichś wniosków, dlatego że myślę, że naprawdę byliśmy zespołem lepszym. Wynik świadczy, wiadomo, idzie w świat, że przegraliśmy dwa jeden, ale myślę, że gra mogła się podobać mimo wszystko. Mówię, nie wiem, czy to moment dekoncentracji, bo to chyba już się kolejny raz nam zdarza, także po przerwie dostajemy bardzo szybko bramkę. Nie wiem, mówimy sobie co innego, wiadomo, no jesteśmy zmobilizowani, byliśmy i myślę, że to nam troszeczkę podcięło skrzydła, ale no mówię, no mimo wszystko tej straconej bramki dążyliśmy do tego, żeby ten mecz wygrać, a no mówię, no nie, nie udało się, uważam, że przy tym rzucie wolnym, gdzie straciliśmy bramkę, była ręka, no ale mówię, no sędzia sam nawet to powiedział, że była, ale takich się nie gwizdże, także no zostańmy przy tym. Nie wiem, bo właśnie też tak zauważyłem, jak sobie prześledziłem, ostatnio miałem okazję te dwa tygodnie, niestety musiałem odpoczywać, yy, także też tak sobie prześledziłem i to i można powiedzieć właśnie, że my pierwsze czterdzieści pięć minut w wykonaniu naszym jest yy, dużo lepsze. Nie wiem czemu, z czego to wynika. Myślę, że z braków kondycyjnych nie, bo jak widać jesteśmy w każdym meczu praktycznie zespołem dominującym, ale nie wiem, czy mentalnie, psychicznie coś się dzieje. No za każdym razem sobie powtarzamy, że potrzebujemy drugiej bramki. No, w większości meczów teraz nasza passa bez, bez porażki się zakończyła. Yy, udawało się to mimo to, że remisy, ale wiadomo, ale no nie wiem, no ciężko mi to jest tak określić. Na pewno nie przygotowanie fizyczne, bo czujemy się mocniej, naprawdę. I to myślę, że widać, że cały czas dążymy do tego, żeby wygrywać te mecze, pokazywać się z jak najlepszej strony, mieć przewagę nad przeciwnikiem. Myślę, że to widać, no ale mówię, to, to za mało.